Moi drodzy, witam się z Wami bardzo serdecznie. Chcę Was zapytać, czy u Was też bywa tak, że nie wiadomo, gdzie giną wszystkie skarpety? Czy zjada jej pralka, a może one gdzieś uciekają? Nie wiem. Kochani, ja bardzo dużo mam takich niepotrzebnych skarpet. Postanowiłam, że wykorzystam je w tym roku, bo uważam, że bardzo wiele rzeczy mamy w domu, które można drugi raz wykorzystać, dać im tak zwane drugie życie. Kochani, popatrzcie, mam tu kogoś, kogo chcę Wam przedstawić. To jest mój skarpetowy bałwanek. Dokładnie skarpetowy. Miałam, słuchajcie, takie skarpety niedoparki, taką kremową i fioletową i postanowiłam je zamienić w pięknego bałwanka. Ciekawi, jak go wykonać? Chodźcie, pokażę Wam. Myślę, że ucieszy zarówno małych, jak i tych dużych. Moi drodzy, zaczynamy teraz bałwana z niedoparków skarpetowych. Kochani, zaczniemy najpierw od przygotowania tułowia bałwana. Popatrzcie, każda skarpeta, o, dam sobie tutaj na górę mazak, składa się z części, gdzie wkładamy paluszki, piętę, tak, a tu mamy kostkę. I nam jest potrzebna ta część tutaj, dotąd. Tak jakbyśmy chcieli zostawić część na piętę i na palce. Popatrzcie. Ja ucinam resztę. Czyli ten wzorek tutaj tego misia, nie będzie mi on potrzebny. O, widzicie? Takie skarpetki stopki. Tej części nie potrzebuję. Zostaje mi tylko ta część. Kochani, przygotowałam tutaj ryż. Taki ryż, który się używa do gotowania. I ja chcę ten ryż wsypać tutaj do mojej skarpety. Możemy to robić łyżeczką, można użyć, słuchajcie, lejka, albo można włożyć rolkę taką po papierze toaletowym, tak? I wsypać do środka. Tak, żeby jak najmniej ryżu nam się, słuchajcie, wysypało poza. O. Słuchajcie, taka zabawka, taki bałwanek zrobiony właśnie ze skarpety i ryżu. To jest taki świetny gniotek do gniecenia. O.
I także może być, słuchajcie, nie tylko zabawką, ale może być świetnym prezentem. Wszystko też zależy od tego, jak dużo macie tą skarpetę. Ja mam swoją skarpetę, więc ona jest duża. Ale jeżeli ktoś ma mniejszą, na pewno ten bałwanek mniej zje tego ryżu. Będzie mniej wypełniony takim ryżem. Kochani, pamiętajcie jedną ważną rzecz, że my nie chcemy tej całej skarpety aż po same brzegi wypełnić ryżem, dlatego że musimy ją jakoś związać. O, zobaczymy. Och. Dobrze, spróbujemy tyle. Odkładam. Widzicie? Tu w środku mam ryż. Teraz wykorzystuję gumki recepturki. Jeżeli ktoś nie ma gumek recepturek, może wykorzystać najzwyklejszy sznurek. I przekładam teraz moją gumkę recepturkę, wiążąc mojego prawie bałwana. No ale słuchajcie, mamy tutaj kitkę mojego bałwana, tu mamy ciało i teraz patrzcie, co robię. Jedną ręką łapię mojego bałwana, zgniatam go. I co mu tworzę? Głowę bałwankową i brzuszek. I w tym miejscu, gdzie ścisnęłam mojego bałwanka, wkładam, słuchajcie, gumkę recepturkę. Mogą Wam przy tym pomóc rodzice. O, patrzcie. Tą gumkę można przesuwać, jeżeli chcemy mieć mniejszą głowę albo większą. Ja, słuchajcie, ten nadmiar tutaj skarpety odetnę. O. Tadam! Bałwanek prawie gotowy. Teraz pora na czapkę. Jak ją zrobię? Popatrzcie, kochani. Tutaj potrzebuję tylko tej części, gdzie mamy palce w skarpecie. O, dokładnie tej. Popatrzcie, ucinam moją skarpetę. Już mam czapkę, a teraz pora na szalik. O, tu ucinam taki cieńszy pasek. Patrzcie. Ach, resztę odkładam. Mam taką gumkę, którą w jednym miejscu przecinam. I popatrzcie, mam taką długą tasiemkę. Moja skarpeta odwija się sama. Popatrzcie, i wychodzi od razu wspaniała czapka. Odwinę ją troszkę i założę ją mojemu bałwankowi na głowę. Popatrzcie. Teraz tą gumkę, którą tu miałam, przykryję skarpetowym szalikiem.
Tadam! Zawiązane. Już mam prawie całego mojego skarpetowego bałwanka. Kochani, teraz z guzików, które możecie znaleźć w domu, można mu zrobić guziczki, popatrzcie, mogą być różnokolorowe. Można je przyszyć albo przykleić, najlepiej klejem na gorąco. O, a jeżeli ktoś nie ma albo guziczków, albo kleju, może dorysować zwykłym mazakiem guziki. Teraz pora na wycięcie nosa. Z pianki, słuchajcie, zrobię znowu nosek marchewkowy. Literka C, czyli ucho. Dwie kreski. Odwrócona literka C. Wycinamy. Pamiętajcie, to już od Was zależy, czy ten nosek będzie zrobiony z filcu, z pianki jak u mnie, z pomarańczowej kartki, a może będzie po prostu namalowany pomarańczowym pisakiem. Popatrzcie, zgniotę troszkę tą głowę, a nosek gotowy. Oczy, kochani, dorysuję mazakiem. Popatrzcie. Jedno oczko, drugie. Tu zrobimy mu węgielkowy uśmiech i przyłożę moje guziki. Żółty jak słoneczko i różowy jak malina. Piękny skarpetowy bałwan gotowy. Brawo!